Jeszcze ani jednej wpadki nie miałem, wiecie co, no wstyd, no.
Taki porządny prezes, a nie ma wpadki.
Wiesz co?
I am ready, man. Czy tylko ten stół jest troszkę upalony?
A nie, a nie, ma być krótko.
Spodziewałeś się tego, co zobaczyłeś?
Tak, spodziewałem się. Znaczy, nie, nie spodziewałem się.
To jest dobry sposób, trzeba przydepnąć biegówki, aby pani nie uciekła od wywiadu.
Pierwsza wizyta u lekarza stomatologa to powinien być przegląd.
Sio!
Niestety w ujawnione wnyki w lesie wpadła już e, dzika zwierzę, dzikie zwierzę w postaci sarny. <laughs> Dzikie zwierzę w postaci sarny.
Gdyby się nie, za, nie, nie zaśmiał, to bym to pociągnął dalej, ale nie byłem w stanie. <laughs> Dobra.
I nikt jej nie poprawił, leciało dalej. Naszym narodowym obowiązkiem jest antysemityzm. A dobrze, teraz bardziej, bardziej się zastanowię nad tym, co mówię.
Dziękując Panu Bogu, że pozostał z nami, pozostał z nami. Dobra, to będziemy cięcie mieli.
W Centrum Kultury w Pieszycach odbędzie się wyjątkowa koncert... <laughs> koncerta.
A jego też puszczasz? Tak, taki później?
Pani poseł, dziękuję dzisiaj za rozmowę. Państwu przypomnę, że Państwa i moim gościem w studio była Halina Szymiec-Raczyńska, posłanka z Prawa i Sprawiedliwości.
<laughs> Ja się zamorduję. W czym miałam taką ładną fryzurę, tak tu czekałam na was od pół do dwunastej. I dupa.
Postawiliśmy też na y, rekreację, na, y, na tak powiem, danie możliwości y, od nowa.
Obowiązujący od dwa tysiące czternastego roku, z którym no.
I jeszcze raz. I co dalej? Bo zapomniałem pytania.
Podobnie.
A ty może jakieś pytania bym ci zadał, co? No taki w ogóle jesteś. No.
Ja sam sobie zadam pytanie i sam sobie odpowiem.
Historycy, filozofowie, tak. Filologowie, przepraszam.
Czekam na to, żeby być znowu we wpadkach.
No ja nie umiem przed kamerą, no i jeszcze to się nagrywa.
Co jeszcze?
Powiedz, zabijecie.
No i to już będzie dobrze, będzie wpadka. Ehm, znowu mi głupio wyszło.
W tym roku festiwal ma kilka takich kosmetycznych praktycznie e, zmian. Nie, to też bez sensu.
E, przychodzą, odchodzą, e, cieszę się, taka moja...
To idę teraz sobie po baterię.
O.
Jeszcze raz możemy? Tak? Mogę zacząć jeszcze raz?
Jak mnie pan pokaże, panie, to ja normalnie nie wiem, co zrobię.
Zmęczyłeś się? Nie, ale odpoczniemy.
No ta odmiana niestety wyniknęła... Wynik... Puh.
Eee...
Ale już nie ruszam się.
Nie powiem, bo później to wykorzystacie.
Jest lepiej niż było.
Myślę, że...
Zwłaszcza, że się słyszy tu i ówdzie.
Zaraz koszulkę ściągnę i będzie gorzej.
W sumie ten mecz to taka spontaniczna... <clears throat> Dobrze.
Nie no, ja nie wiem co.
Przygotowujemy się do, to znaczy...
To jest pierwsze moje doświadczenie życiowe. Włosy grają.
Mm, wszystko da, daje poczucie wyjątkowości i dupa.
Poradzimy.
Tak, nieźle, ale nie zabije pan nikogo za to światło, nie? Bo taką minę pan miał taką, żeby to nie było jakieś zachowanie ryzykowne.
Eee, zamysł tego... Mogę jeszcze raz.
Ja nie mogę, bo ja jeszcze jestem przed przeszczepem, więc ja takich rzeczy nie pijam.
Tak.
Okay.
Dobra, nie, już nie róbmy takich śmieci, bo on to kiedyś naprawdę wykorzysta przeciwko nam.